Dzień dobry ludziska, witajcie z tej strony brooule i zapraszam was do oglądania kolejnego odcinka serii Zagrajmy w Gothic dwa Noc Kruka z modyfikacją The Returning i tu się szczur zabija, w ogóle Armagedon ze szczurów, co tu się dzieje? Ale e, znajdujemy się w kotlince, w tej kotlince, gdzie znajduje się Lares, e, to jest obok Xardasa, trzymamy się po prostu prawej strony e, tego, e, tej skały i w końcu trafimy na pierwszego opiekuna, oczywiście zacinki muszą być. I będziemy musieli zabić Luciana, demona, i obok wieży Xardasa, jak patrzymy się na wejście i skręcimy w lewo, to znajdziemy kolejną tabliczkę. Tabliczkę życia dwójka. Oczywiście sobie tą tabliczkę przeczytamy i ruszamy razem, lecimy do Luciana. Dobra, pro... gdzie tu jest pierścień? Tutaj. Okej. I teraz powinien do nas zagadać. Więc kogóż to opiekunowie przysłali do pomocy? Nie sprawiasz wrażenia zbyt silnego wojownika. Opiekunowie? Skąd wiedziałeś? Co znaczy skąd? Czy masz jakiekolwiek pojęcie, co nosisz na palcu? Kto ci to dał? Dostałem ten pierścień od opiekuna Dagota. Wszystko się zgadza, jeden z opiekunów. Ten pierścień to symbol ich władzy, dlatego rozmawiam z tobą. Z twoich słów wynika, że dopiero rozpoczynasz swoją podróż. Co, ci, co cię tu sprowadza? Oczywiście zawiecha. Być może jesteś w stanie pomóc mi w moich poszukiwa... Poszuk... W... mi w moich poszukiwań. Szukam starożytnego demona Luciana. Hmm, nigdy się nad tym nie zastanawiałem. Wspomniałeś imię Lucian? Myślę, że już go znalazłeś. Jest w jaskini za mną. Dobrze, że nie przeszedłeś, nie poszedłeś tam sam. Demon wyprułby z ciebie flaki. A skąd wiesz, że tam jest? Jest tam, możesz mi wierzyć. Ten demon to wcielenie zła, poluje na niego od wieków. Wreszcie udało mi się zamknąć go w potrzasku, ale Lucian jest silny i samemu będzie mi bardzo trudno go pokonać. Dlatego zwróciłem się do opiekunów, aby przy-, przesła-, przesłali mi kogoś do pomocy i przysłali ciebie. Nie mam innego wyjścia, jak tylko pójść do jaskini z tobą. Jesteś gotów? Chodźmy zniszczyć tego demona. Niech ochrania nas moc opiekunów. Dobra, zapiszemy sobie grę. O, jestem podekscytowany, co to będzie za demon w ogóle? Ho, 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 zobaczymy. Eee, skórzany mieszor. Oczywiście zawiecha, to jest strasznie irytujące w ogóle. E, te zawiechy się teraz nasiliły, nasiliły strasznie. Nie wiem, o co kaman tutaj. Weźmiemy sobie lepiej miecz już do łapki. O, kolejną zawiecha! Kurwa mać. Sorry, ale jestem trochę zdenerwowany. Jezus, jest tu demonik. Ale kurde, sobie dasz radę z nim spokojnie. W ogóle jest nieśmiertelny ten... Eee, jak on ma? Nawet nie wiem, jak się nazywa ten heradrim.
Ale ja ci go wezmę! Ja ci go wezmę! Nie! Jest! Jeden punkt nauki. Yeah! Demon jest martwy, nareszcie! Myślałem, że nigdy nie uda nam się go zabić. Tak, Lucian nie żyje. Nigdy nie, wie, nie widziałem podobnego stworzenia. Jak dużo mocy i zła było w tym demonie. Ciągle nie mogę uwierzyć, że nareszcie się to skończyło. Tak, tej walki nigdy nie zapomnę. Ja też, przyjacielu, dziękuję za pomoc. A teraz żegnaj, może kiedyś spotkamy się ponownie. Dobra, bierzemy mikstury. To jest mikstura zręczności chyba. What the fuck, nieźle. Eee, pyk, pyk. Jakiś miecz, ale te zacinki są kurwa masakryczne. Mm, zapiszemy sobie po raz kolejny grę i zobaczymy, co się znajduje w tych grobach.
Znowu jedna z tych głupich bestii.
What? Ole fuchs! Prawie by mnie dziabnął. O, w dupkę. Dobra, to mamy kolejną... A to jest stara tablica. Jest taki trik, że jeżeli oddamy dziesięć tych starych tabliczek Watrasowi, ale od razu dziesięć, to dostaniemy manę, premię do many, bo inaczej dostaniemy zwoje. A jeżeli wy, mamy więcej takiego czegoś, no i oddamy mu to od razu, to dostaniemy troszkę... O kuźwa, tam jest jaszczur. Nie chce mi się z tobą walczyć! Idziemy do Laresa, on mi pomoże. Lares! I need your help! Dobra, udało nam się uciec, na całe szczęście. Mm, dobra, nic mnie nie goni. E, bierzemy miksturę. E, tych grzybonów nie tracę, ludziska, bo dowiedziałem się, że można z tego zrobić... O, weźmiemy sobie zręczność, poprawimy. E, ponieważ dowiedziałem się, że możemy sobie z tego zrobić całkiem niezłą miksturę, która da nam manę. E, no a ja już trochę tych grzybonów zjadłem i źle się z tym czuję ogólnie. Dobra, idziemy dalej. Na górę. Wyjdziemy sobie stąd. I po drodze spotkamy kolejną... E, kolejną, znaczy kolej, spotkamy, znajdziemy kolejną tablick-, tabliczkę. E, jest to tabliczka chyba magii, albo życia, albo czegoś tam, nie pamiętam już. E, oczywiście znalazłem w internecie, znalazłem stronę internetową, e, polską stronę z tą modyfikacją, e, gdzie można znaleźć te mikstury, e, gdzie można znaleźć te tabliczki, jest taka rozpiska. E, brakowało mi tylko mapy, bo tam jest tylko opisane, ale niektóre opisy są takie bezsensowne, na przykład na wpół, na wpół pola Onara i nie wiem, wiadomo o co chodzi. E, pole jest duże, szukałem i nie mogłem znaleźć kolejnej tabliczki. E, kolejna tabliczka ludziska znajduje się obok e, Obok e, kapliczki Innosa. Kapliczki Innosa, tam obok Lobarta. E, tutaj jeszcze po drodze natkniemy się na gobliny, które oczywiście zabijemy, o ile to nie będą jakieś czarne gobliny albo gobliny leśne. W ogóle te gobliny leśne są jeszcze gorsze od tych e, czarnych goblinów, albo jeszcze nawet gorsze od tych szkieletów. Chociaż nie, przesadziłem. To są leśne czy zwykłe? E, czarny goblin, do widzenia. Przepraszam bardzo, niczego w życiu nie zrobiłem. Nie bijcie mnie! What the fuck? Ile ich tutaj jest? Co tu się dzieje? Idziemy sobie w stronę ludziska, pójdziemy sobie mm, e, zabić kilka bandziorów. E, bandziorów, e, tych bandziorów możemy znaleźć oczywiście w latarni Jacka i tam, e, gdzie w podstawce oraz w samym dodatku e, była broń orka na lewo od wschodniej bramy, jak się wychodzi. Dobra, musimy iść tutaj. Eee, pyk, wchodzimy tutaj, wchodzimy tutaj i tutaj powinna być kolejna tabliczka. O, tu już ją widzimy. Cudownie. Co to jest za tabliczka? Poczekajcie. A tu jeszcze to sobie przeczytamy. E, to jest, proszę ja was, e, tabliczka życia, trzeci poziom, kurde. E, chciałbym się wyuczyć w końcu tej umiejętności. E, znaczy umiejętności, starożytne języki na trzeci poziom. E, tu jeszcze mamy oczywiście kapliczkę posąg Innosa, oczywiście się pomodlimy. Okej. Po prostu się pomódl, kasa jest mi potrzebna, więc na razie podziękuję. E, dobra, idziemy sobie dalej. Gdzie teraz mieliśmy się? Aha, ubić tych bandytów, ale na początku będziemy musieli udać się, na początek będziemy musieli udać się do Zurisa i kupić troszkę tych, e, e, tych, tych, tej, trochę kuli ognia oraz ognistych strzał, bo tak sobie z bandziorami nie poradzimy. Znaczy, pojedynczo może ich bym zabił, ale... No ale jak się wszyscy na mnie rzucą, to raczej nie bardzo. Ile mi brakuje do kolejnego poziomu? sześćset doświadczenia, niecałe. pięćset sześćdziesiąt osiem. Coś takiego. Także to są tylko trzy bandziory i kolejny poziom. E, jak, jeżeli mamy jeden punkt ludziska, spójrzcie, tutaj. E, mamy jeden punkcik i ja pomyślałem sobie tak. Jeden, jedna, jedna tablica, e, jedna tabliczka do walki bronią jednoręczną, drugi poziom, czyli ja mam cztery punkty, e, znajduje się obok klasztoru. Ja sobie go wezmę poza odcinkiem, aby wam tutaj nie truć, e, nie, aby wam nie, zanu-, nie zanudzać odcinka. E, tylko będzie problem, bo to się znajduje tam na lewo. Znaczy będziemy musieli troszkę tam w, w akrobatykę się pobawić. E, ale w, W opisie tego filmiku będziecie mieli linka e, do tego, gdzie znajdują się te tabliczki. I jeżeli dostanę cztery punkty, to będziemy mieli już dwadzieścia siedem procent. E, to trzy punkty sobie rozdam już pojedynczo u jakiegoś nauczyciela, czyli wydamy sześć punktów nauki. E, zostaną mi cztery punkty, plus jeden punkt, będziemy mieli pięć punktów i na kolejnym, gdy zdobędziemy kolejny poziom, czyli dziewiąty, będziemy mieli już piętnaście punktów do rozdania. I te punkty, kochani, rozdam sobie w starożytne języki poziom trzeci. Tylko będziemy musieli wypieprzyć oczywiście trzy tysiące sztuk złota.
Gdybym sama
Eee, co ja miałem od ciebie kupić? Aha, kulę ognia. Hmm, trochę tego masz, przyjacielu.
Czego zatrzymać?
Bardzo mnie tu cieszy. Tu jeszcze jedną kulę ognia mam. E, znalazłem to e, w skrzyni Xardasa, tam za tą kratą.
Nikomu tego
Mm, oczywiście jeden z użytkowników powiedział mi, gdzie mogę znaleźć... E, gdzie mogę znaleźć e, przycisk.
Dlaczego zatrzymać?
Oczywiście bardzo mu dziękuję.
Pracuję niemal przez cały dzień.
Dobra. E, raz, dwa, trzy. A kupimy sobie, poczekajcie, ile to kosztuje? czterdzieści, raz, dwa, trzy, cztery powiedzmy sobie kupimy. Czemu nie? Dobra.
Naprawdę samej?
E, oczywiście zawiecha i lecimy do latarni Jacka. Chciałem bić ten kolejny poziom, w końcu dziewiąty będzie. E, też w necie przeczytałem, gdzie mogę zdobyć czapkę, bo w modyfikacji mam też pewną czapkę, którą będziemy mogli nosić. E, tą czapkę znajdziemy dopiero... Znaczy, możemy ją zdobyć w każdym momencie, tylko że e, nie dam sobie rady tam, bo będziemy musieli zabić e, szkielety e, oraz zombie. A ja sobie nawet zombiakiem nie poradzę. Także troszkę sobie poczekamy. Dobra, zapiszę sobie grę. Tak dosyć tutaj dużo pitole, dużo gadam, ale chyba o to chodzi. Nie wiem, czy rozumiecie w ogóle to, co ja do was mówię, bo czasami język mi się tak plącze, że kurde, czasami nie wiem, co ja powiedziałem, nie? Ale dobra, tutaj mamy dzika! O nie, dzika nie chcę walczyć z dzikiem, nie! Co za gówno! Gdzie ja w ogóle jestem? Ha! Nie no, gówno, dobra. Eee, wczytamy sobie grę. I postaramy się jakoś ominąć tego. A bo wiem, gdzie zaprowadzimy tego dzika. Tego dzika zaprowadzimy sobie do tego myśliwego. To jest całkiem dobry pomysł. Dobra, panie dziku. Teraz się tobą zajmiemy. A raczej zajmie się myśliwy. Eee... Gdzie jest ten dzik?
O, nie ma go teraz. A nie, jest, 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 jest. Dobra, idziemy. Idziemy stąd. Uch. Nie, zostaw mnie w spokoju. Tam dalej będzie oczywiście ten myśliwy. Ogólnie jeszcze poza odcinkiem właśnie. E, stworzyłem sobie troszkę eliksirów, e, a raczej mikstur wytrzymałości. Oczywiście, żeby stworzyć jedną miksturę, musicie mieć trzy serafisy. E, I oczywiście menzurkę. Chodź tu, brzydalu. Wow, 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 wow. Dobra, panie myśliwy, pomóż mi, bo tu mam problemy.
Znowu jedna z tych głupich bestii.
Dobra, pomóż mi, stary! Tylko że z tego co widzę, to on jest jakiś... Ol mu wyrąbał!
Jedna bestia mniej.
Co za typ. Dobra, bierzemy skórę. Ty też uciekłeś?
Dlaczego tak uważasz?
Dlaczego tak uważasz?
Inaczej po co byś tu przychodził? Przecież tu nic się nie dzieje.
Dobra, nie chcę na razie z tobą rozmawiać. Idziemy zabić tych bandziorów. Mam nadzieję, że nam się to uda. E, tych bandziorów jest chyba tam trzech w modyfik- w podstawce. E, chyba tych bandziorów było tam czterech nawet. Ale to już nie pamiętam. Dobra, już widzimy oczywiście płocik. Tu jeszcze mamy ścierwojady gdzieś. O, sefalis. A nie, to jest ogniste ziele. Dobra, też weźmiemy. Ognista pokrzywa. Jeszcze będę musiał te zielska rośliny oddać Konstantinowi, aby zdobyć troszkę doświadczenia. Dobra, zapiszemy sobie grę. Świetnie. I bierzemy do łapy, do łapy, do łapy, do łapy kulę ognia. <laughs> O, to jeszcze mamy te e, ścierwojady. Zabiję, żeby mi nie przeszkadzały. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Tam już widzimy tego głupiego e, bandziora z łukiem. No właśnie, z łukiem, to jest problem. Właśnie, właśnie, właśnie. Hmm, dobra, weźmiemy strzałę i zobaczymy. Łap!
Rozerwę cię na kawałki!
Już we mnie strzelają! Co tu się kurwa dzieje? Dobra, spróbuję zabić tego bandziora. Łapaj, gnoju. O nie, dostałem!
Zasłużyłeś na to!
Hmm. Kurde, to jest najgorsze, że jeżeli dostanę z łuku, ze strzały raz, no to kurde po mnie. Ale ten bandzior jest, jest, jest troszkę już wytrzymały. E, także skorzystamy sobie jednak z kuli ognia, a nie z ognistej strzały. E, pyk. Pyk. Dobra, zobaczymy teraz. Ile w ogóle tych, e, tej kuli ognia mam? Cztery. Cztery zwoje. Dobra. A, kuźwa, że nie zapisałem gry. Ech, no chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Do widzenia. Kurde, teraz te kryty nie wchodzą. Dobra. I, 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 i. Zapiszemy sobie teraz grę. Dobra. I teraz postaram się zabić. Mam nadzieję, że tym razem się uda. Dobra. Tu, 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 tu. Łapaj, gnoju! No i teraz dobrze, chodź do mnie, chodź do mnie, chodź, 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 chodź. Dobra, tamten bandzior się zawiesił na całe szczęście, super, dobra. Dobrze, że wciągnął broń, e, broń, e, broń po prostu, jed, do walki w zwarciu, a nie łuk. No chodź teraz do mnie. Całkiem ładnie tutaj nam idzie. No i tyle, trzysta doświadczenia, ja pierniczę. Dobra, bierzemy łuczek, e, pyk. I tam mam jeszcze kolejnego delikwenta. O Boże, już do mnie strzela. Nie chciałbym zginąć. Dobra, zapiszemy sobie grę. I walniemy go z kulki ognia. Dobra, panie. Mam do ciebie niespodziankę fajną. Łap. Trz. Mm. Nie mam już many, what the fuck? Ale dobra, tu się zbugowałem. Znaczy, tutaj nie może mnie trafić. Eee... Tam kolejny bandzior. Ja pierdzielę, wszyscy mają łuk. Co za gówno. Dobra, weźmiemy sobie strzałę. No nie, dostałem. Ale dwie strzały i spłonie ten głupi bandzior, mam nadzieję. Eee... Czy ja zapisałem grę? Zapisałem na całe szczęście. <laughs> Jeszcze jeden bandzior i dostaniemy kolejny poziom. No muszę... Jest! Chodź do mnie! Chodź! Chodź! Super! To rozumiem. Dobra, teraz możemy sobie wyciągnąć w sumie miecz. Zbugował się! Dobra, ale ja zaraz zginę. O Jezus, nie miałem wytrzymałości! O Jezus Maria. Ale okej. E, na szczęście się zbugował w skale ten bandyta, także mamy okazję go zabić. E, skorzystamy sobie teraz z eliksiru. E, eliksir, z mikstury wytrzymałości. Widzicie, tutaj to mam. Okej. I chodź do mnie. Chodź. Chodź, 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 chodź. Tak, chodź do pana. O Jezus, ale mi walnął.
Kuźwa, ale on jest wytrzymały, ten gnój. Dobra, wiecie co? Jednak mu pyknę z kulki ognia, <laughs> bo kurde, naprawdę wytrzymało to kurestwo jest jak nie wiadomo co. To jest chyba jakaś elita tych, e, jakaś elita tych bandziorów. Głupich. Dobra, czekajcie, pyknę sobie miksturkę. Dobra. I spróbujemy teraz coś ogarnąć. Łap. E, czemu on nie płonie? Coś tu się zbugowało. Coś tu się naprawdę zbugowało. Dobra, wyciągniemy go z tego, z tego, pewnie dlatego, że się zbugował. Dobra, kolejna miksturka. Pyk. Dobra, niech on wyciągnie tutaj miecz. Hmm. Wow, uciekamy. Tra-la-la-la-la. A może pójdziemy do tego myśliwego, on nam pomoże. To nie jest zły pomysł wcale. Łap! No i teraz płonie. Płoniesz? Płoniesz. Świetnie. Tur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 u. Uciekaj ode mnie. O nie, kuźwa! Mm, prawie, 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 prawie. Nie chciałbym korzystać z kolejnej kuli ognia, bo to jest tylko marnotrawstwo, jak możemy go tutaj ognistą strzałą też zabić. Kuźwa, czasami żałuję, że nie gram magiem ognia. Kuźwa, mag ognia, w ogóle magowie mają tak łatwo, że to się po prostu w głowie nie mieści. O, ładnie dostał od nas już. I uciekamy! Uciekamy! Kuźwa, nie skorzystałem. O kuźwa, coś tu we mnie strzela. What the fuck?